Witajcie, jestem Eryk i to kolejny odcinek na kanale serii GTA 5 w cieniu mafii. My S2, oczywiście. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka, dołącz do ekipy nagrywkowej F, link w opisie, a teraz zapraszam do oglądania.
Cash, cash, cash.
Cholera.
Get money, get money.
Dziwne odgłosy.
It's bam, bam, bam. Hey, bam, bam.
Kenji?
She wanna flip for the gram.
Cholera, broń mi się zacięła!
Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beat on cam like, hold up.
Gnoje! Cholera!
She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Full on some better, I pull up. Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo.
Kurde!
Prefiere el sexo conmigo que yo te lo meto bien duro. I bought a Benz straight from the trap. I don't like paying no taxes. I don't need friends, solo una mami, señor taxes. Me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet.
Nie odpuszczę wam tego!
She keep it down, bitch, be down with the set. Ay, me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet.
Cholera!
Ay, EBK, you all in the way, you in the field with a vet. Ay, bam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this bitch on cam like, she wanna swallow this pull up.
Nie, no nie złapię ich już.
Soon as I bust, I'ma roll up.
Musimy zobaczyć, co z Kenjim jest.
Full on some better, I pull up. Bam, bam, she wanna flick for the gram.
O, cholera!
Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this bitch.
Jeszcze słupek gdzieś wjechałem. Cholera, znowu musiało się coś spieprzyć. Nic nie może być normalnie. Widzimy się sobie w domu naszego Kenjiego. Dobra, widzowie, dojeżdżamy już do tego domu jego. Boże, nie widziałem do końca, gdzie mu trafili. Cholera. Kenji, halo. Jeszcze go przewróciłem. Cholera jasna. Nie no, nie ma pulsu. Cholera, chodź tu. O, ciężki. Do łazienki go wrzucę. Gdzie jest łazienka? To jest nasza sypialnia przecież. To jest jego sypialnia. Dobra, tu go wrzucę.
Cholera! Musimy iść. Idziemy spać. Nie przeżył tego jakoś mocno. Nie przeżyliśmy tego jakoś mocno bardzo. No więc widzowie, idźmy spać i widzimy się rano. Która jest godzina? 10 już. Krew z tego Kenjiego. Tam on gdzieś leży w tamtym pokoju. A my jedziemy do restauracji sprawdzić ją. Z tym autem już nie pojadę. Muszę jakieś inne wziąć. Tu jakieś jest. O!
You just touched me!
Otwarte?
So rude!
Otwarte.
First off, my dad, I mean, he's really like big time, right? Major player.
O. No takim autem to wam powiem, że nigdy jeszcze nie jechałem.
Yeah, in like a totally non-nepotismic way.
O kurde! Ale kolor tragiczny jak na takie szybkie auto. Tu stoi jakiś baner. Nie jest takie szybkie wcale. 170 ludzie. Ale wolne to też to auto jakieś nie jest. Jedziemy do tej restauracji. Ona gdzieś tam była, z tego co pamiętam. Nie no, takim autem to można na co dzień jeździć. Tak szybko dojechaliśmy, nawet cięcia nie musiałem robić. I zaraz będziemy w restauracji. To jest, widzowie, szybkie auto. Bo widzowie, nie pamiętamy dokładnie, gdzie ta O, cholera. Nie pamiętamy dokładnie, gdzie ta restauracja była, więc i tak, widzowie, chyba widzimy się, jak do niej dojedziemy. Albo ona gdzieś tu była. No tu ona była. To jednak już jesteśmy w niej. Dobra. A tam to się odwala.
Dame la plata, plata. Cash, cash, cash.
Ty, ale co ty robisz? Co ty robisz?
Co, burgera jest do śmietnika, ej!
Bam, bam, she wanna flick for the gram. Todas esas putas saben who I am, so she wanna take this bitch on cam, like, hold up.
Ała!
She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up.
Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo.
No to co, kolego? Już sobie nie pochodzisz.
I bought a Benz straight from the trap. I don't like paying no taxes. I don't need friends, solo la mami, papi te enseño racks.
Oszczędzę cię, kolego.
We got a bitch, yeah, we treat her like a pet.
Ale twoich kolan już nie.
Tranqui, but she be down with the set.
<laughs>
Me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet.
Wszystko jest dobrze?
Hey, if you all in the way.
Kim ty jesteś?
Ja?
Tak.
Hiro jestem.
Ja jestem Jack.
Jack, a co tu robisz? Jak tu trafiłeś?
Biedny jestem.
Co się tu ruszasz?
Bo mi zepsułeś noc.
Już nigdy sobie nie pochodzisz.
Wiem.
Wszystko git?
Tak. Chciałem tylko burgera zjeść.
Chcesz dom?
Co chcę?
Masz $100.
O, dziękuję. Wielki człowiek.
Ty się tu nie ruszaj! Dać ci coś zabrać, czy gdzieś?
Nie, nie chyba.
I dom jakiś chcesz? Nie wiem, mogę ci coś załatwić. Lubię pomagać ludziom.
No mógłbym. Głodny jestem.
To wsiadaj. Co widzę robimy? Jakiś menel. Pomóżmy mu. To nie jesteśmy aż takimi hamami, tak? Margines społeczny jakiś. Mam takie jedno lokum dla ciebie. Nie wiem, czy ci się spodoba.
Dobra.
I to ja. Mamy lokum, gdzie kiedyś my mieszkaliśmy. A zaraz zobaczycie. Ja tam kiedyś mieszkałem. Wszystko dobrze? Nic ci nie zrobił ten debil?
Nie, nic, nic. Nie miał siły.
To dobrze. Dobra, widzowie. Widzimy się już, jak dojedziemy na to jego lokum. Dobra, widzowie, dojeżdżamy. Jego lokum. To było też nasze lokum kiedyś.
Drink. You are right about that.
A teraz jego. Wysiadaj, stary.
Dobra. O, ale fajny dom.
Czy taki fajny? Nie powiedziałbym.
O, ale tu fajnie.
Weź się. Umyj jakieś ciuchy sobie, weź z szafki, bo śmierdzisz.
O, burger.
O, a.
Weź się umyj, jakieś ciuchy weź z szafki. Śmierdzisz trochę.
Dobra. Idę się umyć.
Ja będę jechał. Rozgość się.
Dobrze.
Widzowie, pomogliśmy jakiemuś menelowi. My tu kiedyś mieszkaliśmy, nie wiem, czyje to jest. Dobra, widzowie, czekamy, aż ten menel się przebierze. Ach. Jak tam postępy?
O!
O! Chcesz do fryzjera jechać?
Siema już.
Już nie śmierdzisz.
Tak, tak, tak.
Ale wszedłeś glow up.
Ha.
Jechałeś kiedyś takim autem?
Nie.
Kradzione. Ja też pierwszy raz jadę.
Ha.
To nikomu nie mów.
Nigdy nie jechałem.
Co to jest, jest jakaś długa palma. Czekaj, gdzie jest jakiś fryzjer? Tylko czekaj, znajdę na Google Mapsie, gdzie jest jakiś fryzjer. Dobra, widzowie, jedziemy do tego fryzjerka. Mamy tam jakiegoś zaznaczonego. Z tego co kojarzę, był taki fryzjer Bob Male. Tam jak się jedzie do naszego domu, coś takiego. Więc widzowie, widzimy się, jak już na nim będziemy. Dobra, widzowie. Jedziemy, to tu jest gdzieś ten Bob Mole. Voila. To tutaj. Halo, i tu masz fryzjera. No, muszę pieniądze przygotować. Ja muszę jakąś też perukę założyć.
Dobra, to ja za chwilę przyjdę, możesz poczekać.
Nie. Jakąś perukę założę ja też. Gdzie jest ten Bob Mole?
Tu nikogo nie ma.
Dobra, ja sobie zapalę.
O, jest fryzjer. Dzień dobry.
Jaką państwo chcieli fryzurę?
No to ja bym chciał perukę jakąś.
Perukę. No dobrze, a jaki kolor tej peruki?
Jakikolwiek, czarna.
Czarny?
Tak. To najpierw mnie poproszę.
Pana?
Dobrze.
Dobrze.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak zrobi nam jakąś perukę. Dobra. Jesteśmy, widzowie.
I jak pasuje panu już w peruki?
Nie no, zarąbista.
Dobra, to teraz u pana, tak?
Tak. A co mi pan proponuje?
No dobra, ja myślę, że na taką twarz, na pana kształt głowy by pasowała taka fryzura niedawno wymyślona przez młodzież. Fluffy hair.
O, no to mogę, dobra.
Widzowie, Fluffy Fire mu robią. My sobie poczekajmy tutaj, zapalmy coś.
No to już siadam.
Niestety nie mogę powiedzieć co. Ale coś na pewno. Oni tam mu tą fryzurę zmieniają, a my się widzimy, widzowie, jak dadzą mu jakąś lepszą fryzurę. Dobra, widzowie. Przebrałeś, nie przebrałeś się,
O.
Zrobione.
tylko zmieniłeś już te włosy? Dali ci
Tak.
Zrobiłem już, dobrze. Do widzenia.
jakąś fajną perukę?
Do widzenia.
A.
Powodzenia.
A nie. Skończy już, ten już tutaj w ogóle poszedł. Wziął jakieś ciuchy. Dzień dobry, już skończył panu memu.
Tak, skończyłem i zapłata to będzie 22 tysiące.
A ile płacę? Chciałbym się tylko dowiedzieć. Dziękuję, do widzenia!
Dame la plata, plata.
Uciekaj, 22 tysiące!
Cash, cash, cash. Get money, get money.
Ej, Menel, ty! Menel! Menel!
Co?
22 tysiące chciał od nas!
Co za debil?
A, cholera, psy za nami jadą!
Ucieka.
Co jest, co jest? O co chodzi? Coś to nic nie wiesz.
Ej, jest nóż tutaj w schowku.
Że co?
Ej, jest nóż w schowku.
No i co z tego?
Biorę. O!
Cholera!
Nisko głowa.
Uciekajmy!
Kurde.
Cholera, drugi. A widzowie!
Uciekamy, uciekamy.
O! Cholera!
Dobra. Uciekamy.
Siadaj!
O! Kurde. Pierwszy raz zabiłem
No i pewnie nie ostatni.
Jedź, nie mamy opon. No, palimy się!
Cholera! Wysiadaj! Cholera!
Dobra.
Cholera jasna.
Wuju.
Spadamy stąd. Oła! Nawet noża nie umiesz trzymać?
Kurde. Fura nam wybuchła.
Życie.
Fajna była.
Marudzisz. Cholera!
Teraz.
Auto trzeba jakiś zajumać. Bierz to! Bardziej ja wezmę. Cholera, widzowie. Chyba będziemy już kończyć powoli nasz odcinek. Dobra, widzowie. To już jest koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do dołączenia do ekipy F. Link w opisie. Widzimy się w kolejnym odcinku za raczej 2 dni. O ile uda nam się nagrać. A teraz elo. Niara.